Witam Was panowie kochani, dzisiaj postaram się wyjaśnić wszystkie nieścisłości związane z ostatnim filmikiem. Zapraszam. Jako że wiele osób, łagodnie mówiąc, nie zgodziło się z tym, co mówiłem w moim ostatnim filmiku odnośnie stosunków zarobków do cen w Anglii, chciałem nieco sprecyzować moją wypowiedź, bo rzeczywiście mój błąd. Nie byłem zbyt dokładny w swoich obliczeniach. Wszystko to, co powiedziałem w ostatnim filmiku, odnosiło się do mojej sytuacji w Anglii, i, czyli do sytuacji człowieka, który przyjeżdża tu, żeby zarobić pieniądze, wrócić do swojego kraju i tam je przetracić. Nie wiem, na, na studia myślę aktualnie nad powrotem, żeby pójść na studia i wydać też zarobione pieniądze na studia albo na samochód. Coś sobie kupić w Polsce, wrócić do Polski. Dlatego wszystkie te cyferki, które przedstawiłem, moje wydatki, te kontrowersyjne sto funtów na jedzenie miesięcznie odnosi się mojej osoby. Ja rzeczywiście tyle wydaję. Jeśli nie wierzycie, to jest mój paragon. Zrobiłem te zakupy wczoraj, czy przedwczoraj, nie wiem dokładnie, już nie pamiętam. No, no i to mi starcza mniej więcej na tydzień. Dobra, wystarczy dowodów. Jeśli ktoś chce się żywić lepiej, chodzić do, do jakiejś restauracji, kupować kebaby, kupować w jakichś, żywić się w fast foodach, nie wiem, gotować coś bardziej zaawansowanego, wyda więcej. To, co powiedziałem, ta, te sześćset funtów, które nam zostaje miesięcznie, znaczy mi zostaje miesięcznie, po odliczeniu wszystkich obowiązkowych wydatków. Nie mówię o telefonie, nie mówię o ubraniach, bo to nie są obowiązkowe wydatki. Zresztą telefon to, to jest, to jest śmieszna kwota. Ja, ja załadowuję mój telefon w Lyca Mobile za pięć funtów i to mi starcza na trzy tygodnie, bo ja nie, nie dzwonię tu do nikogo. Ja po prostu przychodzę, wychodzę z pracy. Nawet jak dzwonię, to dziesięć groszy za, za dziesięć pensów za minutę połączenia, więc to jest, to jest zupełnie wystarczająco. Te umowne sześćset funtów, ja pokazałem wam, co można kupić za to. Jaką mamy możliwość odkładając pieniądze. Tak jak ja ciąłem te pieniądze, bo chcę przywieźć jak najwięcej do Polski. Ale osoba, która chce się tu osiedlić, yy, czy nie wiem, nie chce oszczędzać, może te sześćset funtów wydać na, na wszystko inne. Może sobie jechać autobusami wszędzie, może jechać taksówkami, ma, ma do dyspozycji. To jak on, jak ta osoba wykorzysta te sześćset funtów, to jest tylko i wyłącznie jej wola. Ja nie korzystam z autobusów, ja mam do pracy dziesięć minut piechotą, więc to, to mi nie jest potrzebne. I zresztą cała sytuacja odnośnie ceny mieszkania, wydatków, Na prąd, na gaz, na jakieś rzeczy. Wszystko jest z perspektywy mojego miejsca, w którym ja mieszkam, czyli z Brighton. Nie z Londynu, nie z innych e, miast. Nie wiem, jak tam wyglądają ceny. Ja jestem w Anglii sześć miesięcy, przyjechałem tu i tylko tu, jak na razie jestem. Nie wyjeżdżałem poza Brighton. Nie wiem, jak in-, gdzie indziej wygląda e, cena mieszkania, ale się zorientuję i specjalnie dla Was mm, nagram też filmik o, o, o cenach mieszkań w innych miastach, y, najbardziej znanych i popularnych, jak Londyn, czy, y, czy Manchester, coś tego typu. Niektórzy nie mogą uwierzyć, że wynajmuję mieszkanie za pięćset funtów miesięcznie, że to jest tak mało. Ja nie wynajmuję mieszkania. Tak jak powiedziałem, wynajmuję pokój w dzielonym mieszkaniu. Mieszkanie jest własnością Polaka, a w zasadzie małżeństwa Polaków, e, którzy wynajmują mi po prostu jeden pokój, łącznie z dziewczyną, i dlatego dzieli się to na, na dwie osoby i ja płacę dwieście pięćdziesiąt. Jej brat, mojej dziewczyny brat, z którym też tu przyjechaliśmy, wynajmuje mieszkanie za dwieście czterdzieści. On z kolei wynajmuje je z kolegą e, na spółę. E, to znaczy pokój, pokój, przepraszam. Pokój i płaci dwieście czterdzieści funtów e, miesięcznie, więc jeszcze taniej, ale znam osoby, które płacą trzysta. To cena jest różna, zależy od tego, ja, ja, jaki ktoś znajdzie. Ja pokazałem wam, jak ja mam. Jak to wygląda, jak ceny wyglądają u mnie. Spotkałem się też z komentarzami, które zgadzają się z tym, co ja, ja powiedziałem w ostatnim filmiku, czyli ludzie mają takie same sytuacje, zarabiają, odkładają pieniądze, wracają z, z bardzo dużą sumą do Polski, którą, na którą by musieli pracować rok albo parę miesięcy, nawet żeby odłożyć na czysto tyle, wynajmując w Polsce mieszkanie. Bo, bo nie wiem, niektórzy chyba o tym zapomnieli, bo porównywali y, życie w Polsce za tysiąc pięćset złotych. Spotkałem się z takim komentarzem, że zarabia się w Polsce tysiąc pięćset złotych, i, y, a tu tysiąc funtów i żyje się na tym samym poziomie. W Polsce wynajem pokoju kawalerki kosztuje tysiąc złotych miesięcznie. To pięćset złotych się zostaje na, na wszystko inne. No. To jest niemożliwe. Żeby wszyscy nie myśleli, że w Anglii jest tak kolorowo i pięknie i łatwo, yy, powiem wam, że ja, kiedy tu przyjechałem, miałem fatalną sytuację, o której powiem w kolejnym odcinku. Dopiero po dwóch tygodniach męki znalazłem pracę i mieszkanie. To było bardzo, bardzo trudne. Nikt nie chciał wynająć mieszkania komuś, kto nie pracuje na stałe, kto nie ma dowodu zarobków, bo jest po prostu niewypłacalny, nie wierzą mu. Kiedy nie masz pracy, jesteś bezrobotnym, kto ci wynajmie mieszkanie? Dlatego to strasznie, strasznie ciężka sprawa. Broń Boże, nie wyjeżdżajcie w ciemno. Najlepiej się zorientować najpierw, załatwić sobie coś w Polsce, zadzwonić. Mm, podzwonić, jeśli umiecie angielski, albo weźcie kolegę, czy koleżankę, czy nauczyciela od twojego angielskiego, niech zadzwoni, niech się zapyta y, dla was o mieszkanie, y, czy, czy o coś, żebyście przyjechali mniej więcej na, na gotowe.
Na jakieś pewnie, pewniejsze tory, żeby wejść. Najpierw musicie mieć, mieć to mieszkanie, wziąć jakiś większy kapitał. I to jest i tak duże ryzyko, bo y, możecie nie znaleźć pracy chociażby przez jakieś trzy tygodnie. Ja szukałem pracy w pewnym momencie, od, jak tu byłem dwa miesiące i nic nie mogłem znaleźć, więc ja pokazałem wam sytuację człowieka, który przyjeżdża, chce odłożyć pieniądze, żyje oszczędnie, żyje z partnerką albo z kolegą, z kimś wynajmuje na spółę, dzielą się kosztami. Dlatego musicie być bardzo ostrożni. W następnych filmikach powiem mniej więcej, jak szczegółowo, jak u mnie wyglądała sprawa, jak, ja, jak to znaleźć. Też zamierzam nakręcić poradniki, co zrobić, kiedy się przyjeżdża do, do Anglii, żeby jakoś zacząć, jakoś wystartować, jakikolwiek mieć szansę. Więc nie jest tak prosto. To nie jest tak, że się przychodzi i każdy pracodawca otwiera ręce i chodźcie, chodźcie Polacy, kochamy was wszyscy i chcemy was zatrudnić. Jest strasznie ciężko znaleźć pracę. Jeśli już ją masz, to masz naprawdę dobrze, tak jak ja. Nie masz rodziny, nie masz samochodu, nie masz większych wydatków, martwisz się tylko o to, żeby opłacić mieszkanie i, i, i wyżywić się. Reszta jest do twojej kieszeni. Co z tym zrobisz, to jest twoja wola. Możesz sobie kupić tego Galaxy czy iPhone'a, jak pokazałem, albo możesz iść do teatru, możesz iść do kina, możesz to odłożyć, możesz się upić, możesz kupić kratę browara, możesz zrobić co chcesz. Z tymi pieniędzmi zostaje ich naprawdę dużo, dlatego to jest ta różnica między Polską a Anglią. Tam w Polsce pracując za minimalną krajową, pamiętajcie, ja cały czas mówię o minimalnej krajowej dla ludzi, którzy dopiero co tu przyjechali. Nie dla Anglików, nie dla Polaków, którzy są tu dłużej, którzy awansują, którzy mają o wiele lepsze i wyższe wypłaty. Przecież ja mówię o minimalnej krajowej. W minima- za minimalną krajową w Polsce yy, próba wynajęcia pokoju chociażby, jednego pokoju, na spółę nawet, z kolegą, czy z koleżanką, czy z dziewczyną w Warszawie, yy, utrzymania się, jeśli chodzi o, o, o żywność, jakieś jeszcze wyjścia gdzieś w tym czasie, czy opłacenie studiów, yy, to jest, to jest w ogóle nie bez porównania. Nie zostaje wam tyle kasy do odłożenia, do kieszeni, czy na wydatki na jakieś różne pierdoły, na które, na jakieś widzimisię wasze. Więc yy, mam nadzieję, że bardziej sprecyzowałem swoją wypowiedź yy, odnośnie tego, jak to jest w Anglii. Nie jest tak kolorowo, nie jest tak łatwo znaleźć pracę. Jeśli już ją znajdziemy, jest o wiele lepiej niż w Polsce, ale jest trudniej, bo to nie jest Polska, to nie jest wasz dom, to nie jest wasz kraj, to nie jest wasz ojczysty język, to są Anglicy. Anglik woli zatrudnić Anglika niż Polaka. Dlatego tu jest ciężko, trzeba naprawdę przejść przez bardzo wiele, żeby jakoś się tu ustatkować powoli, żeby ogarnąć to, jak to wszystko wygląda.
To już koniec dzisiejszego mojego wywodu. Mam nadzieję, że wyjaśniłem wszystkie nieścisłości związane z ostatnim filmikiem i zadowolę tych, którzy wielce się zbulwersowali. W sumie nie dziwię im się, bo naprawdę mogło to niektórym namieszać w głowie. W Polsce nagle zaczęli brać walizki i pakować się i wyjeżdżać do Anglii. Nie jest tak kolorowo, jak się wydaje, bo ciężko jest znaleźć pracę, ciężko jest znaleźć mieszkanie. Jeśli już je znajdziecie i jesteście oszczędni i chcecie, mm, nie musicie wydawać na dojazdy, które są swoją drogą bardzo drogie, drogie, przeżyjecie. Dobra. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia.